Witam wszystkich na dzisiejszej bardzo pięknej uroczystości, a mianowicie wszystkie nasze nowe dzieci będą dzisiaj pasowane na smyka. Będziecie już zupełnie pełnoprawnymi członkami naszej szkoły, jakby jesteście nowymi członkami naszej wielkiej muzycznej rodziny. Bardzo się cieszymy, że jest nas tak dużo nowych dzieci. Zanim pani dyrektor będzie dzieci pasowała na smyka, to my dzisiaj przygotowaliśmy niespodziankę i zaproszę Was wszystkich, zaśpiewamy i zatańczymy dla rodziców. Ja zapraszam teraz wszystkie dzieci, które chodzą. Tak. Zrobimy sobie takie jedno wielkie koło. Tak. No to my teraz puścimy rączki, uśmiechniemy się do swoich rodziców, do babci, do dziadziusia, pomachamy. Tak, bo to będzie nasz pierwszy występ tutaj. Ślicznie. Schowamy rączki do tyłu i zaśpiewamy piosenkę o rączkach i o nóżkach, tą, którą się uczyliśmy razem. Chowamy ślicznie rączki, pani Ania nam zagra jak zawsze, a my pięknie, głośno zaśpiewamy. Pani Ania.
Rączkę mam, rączkę mam, rączkę prawą mam. Rączkę mam, rączkę mam, rączkę prawą mam.
Chowamy.
Rączki mam, rączki mam, rączki obie mam. A jak rączki klaszczą, pokażę ja wam.
A jak klaszczą?
Wolno, wolno,
Chowamy rączki do tyłu, wyciągamy na paluszek.
Nóżkę mam, nóżkę mam, nóżkę prawą mam.
Chowamy.
Nóżkę mam, nóżkę mam, nóżkę lewą mam.
I śpiewamy.
Nóżki mam, nóżki mam, nóżki obie mam. A jak nóżki tupią, pokażę ja wam.
A jak tupią?
Wolno, wolno, szybko, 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 wolno, wolno, szybko, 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 szybko.
I ukłonimy się najpiękniej, jak potrafimy. Tak. Teraz szukamy sobie pary. Szukamy sobie pary. Czy ja mogę z tobą w parze? Super. A możemy jeszcze my dołączyć? Tak? Razem zatańczymy?
A my tu stoimy.
O.
Laura z Hanią, tak?
Laura, ja poczekasz na mnie, dobrze?
Zosia może O, tak?
A my tu będziemy razem. Tak? Zatańczę, dobrze? O, Zofia z Laurą, ty? Dobrze. Teraz łapiemy się za rączki. Podaj ładnie rączkę, dobrze? Bo zatańczymy ładnie. O, ślicznie, pani Aniu. Nóżki złączone. I śpiewamy szerokie jabłuszko.
Małe czerwone jabłuszko, tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Za rączki się trzymają i w koło obracają.
I w drugą stronę.
Za rączki się trzymają i w koło obracają.
Zatrzymamy nóżki. Robimy szerokie kółeczko, szerokie jabłuszko. I tańczymy.
Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką.
Uwaga.
Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje.
Łapiemy się za rączki, robimy szerokie jabłuszko.
Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką.
I równiutko.
Tańczy wreszcie jabłuszko,
Chowamy rączki do tyłu. Dziękujemy sobie za taniec. Pięknie, zapraszam wszystkie moje dzieci. Pani dyrektor ma taki przyrząd dzisiaj, zobaczcie.
Specjalny przyrząd do pasowania dla małych smyków, małe baleteczki. Widzimy? No i każdego Was z miłą chęcią przyjmę do naszej muzycznej i tanecznej rodziny.
Tak.
Smyczka. Pasuje ci na smyczka. Pasuje ci na smyczka. Pasuje ci na smyczka. Takie smutne minki. A taka wesoła dzisiaj jest.
Taka uroczysta.
Uroczysta. O tak. Powtóreczkę zrobimy. Pasuje.
O, ja też mam obrąbeczkę.
Ja też. O, to też muszę tak podsmyrać, podsmyrać.
Tak.
Pasuje na smyczka.
Tak.
Pasuje na smyczka. Jakie poważne minki.
No taka powaga to czysto.
Pasuje na smyczka. Pasuje na smyczka. Pasuje ci na smyczka. I pasuje ci na smyczka.
Tak.
I pasuje ci na smyczka.
Pani dyrektor ma dla Was również prawdziwe, tak, dyplomiki.
Pamiątkowe dyplomy. A Rada Rodziców ufundowała małe prezenciki dla Was. A cała relacja jest montowana przez pana Piotra Kropidłowskiego i znajdzie się na naszej stronie dla Natalii Osowickiej.
Natalko, zapraszamy Cię, pani da Ci dyplomik, a pani Ania da Ci niespodziankę.
Natalka.
Chodź do nas. Tak?
Bardzo proszę.
A, proszę. Brawo.
Tu krew.
Tu jest Kubuś.
Kuba.
Kubuś, no chodź, chodź do nas.
No to chodź.
Chodź, chodź Kubuś, ty już po dyplomik, tak?
Proszę, to jest dla ciebie, dla pamiątka.
Brawo. Tak, bijemy brawo, pewnie.
Sofia Budzisz. Jest tak?
Sofia, o, zapraszamy Cię do nas, tak?
No to chodź. Chodź, różowa panienko. Bardzo proszę.
Tak.
Jarosław Witewski.
Gdzie jest Jarek? Jarek.
No właśnie, który to jest Jarek?
Jarek.
Tak?
A drugi ma brązowy, tak? A drugi niebieski.
No to bardzo, bardzo proszę.
Ślicznie. No to chyba musimy
Już do mamy idziesz?
Chodź jeszcze za.
Niki do nas idzie.
Tak, proszę. Oj, taczki.
Proszę bardzo.
Tak?
Joko smutno.
Dobra.
Aneczka, chodź, chodź.
Tak.
Proszę bardzo, takie serducho.
Tak. Zosieńko, chodź do pani dyrektor, chodź. Tak, tu do pani dyrektor, tu do pani dyrektor.
Proszę bardzo, dyplomik.
Tak.
Taczki, tak jest.
Tak.
To dyplomik, tak?
I proszę dyplom dla ciebie. O, jaki ładny dyplom.
No, ty też chciałaś, tak? Kaja.
Proszę, Tejka.
Dobrze. Marianka.
Zuzia Twork.
Chodź, Zuzieńko, chodź.
Jest Zuzianka? Jest. Proszę cię bardzo. Czerwone baleteczki. Ja mam różowe. Proszę bardzo.
Tak.
Ignacy Gert.
Chodź, Ignaciu.
Proszę.
Proszę.
Jonatan Biały. Człowiek z muchy.
Nas dzieci, które już były pasowane, dwie dziewczynki i dla nich dzisiaj nie ma dyplomiku, bo one dostały w zeszłym roku, ale nagrodę, że dzisiaj z nami były, uczestniczyły, dostaną również taką małą niespodziankę słodką, tak?
Małą niespodziankę.
Ale ty byłaś pasowana, tak?
Jeszcze raz myślę, że należą się brawa dla najmłodszych.
Tak?
Myślę, że jeszcze raz poprosimy Was o bardzo ładny uśmiech i ukłon.
Uśmiech, duży uśmiech.
Ukłon dla wszystkich, prawda?
Brawo. Tak.
Uśmiechnięcie i ukłon.